Kochani, mam ogromny zaprosić Was na kolejną edycję konkursu stolarskiego. Jest to międzynarodowa forma konkursu stolarskiego, w tym czternastego i piętnastego, a więc w czwartek po południu gromadzimy się w naszej auli, aby rozpocząć, przywitać gości. Obok nas współorganizatorem tego konkursu stolarskiego jest Państwowa Inspekcja Pracy, która też będzie zwracała uwagę szczególnie na zasady B H P przy wykonywaniu prac. Konkurs cieszy się bardzo, bardzo wielkim wzięciem. Oczekujemy na uczniów szkół zawodowych aż z Bydgoszczy, ze Słupska, z Oświęcimia aż, nie? I konkurs zgromadzi około pięćdziesięciu uczestników, którym młodzi ludzie będą, bawiąc się w drewnie, będą też mogli pokazywać <laughs> bardzo, bardzo fajne owoce tej pracy. A dzisiaj szkolnictwo zawodowe potrzebuje mocnego akcentu i my to czynimy. Pozdrawiam wszystkich.